Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Ile jeszcze?
90 kilometrów. Dojedziemy?
Jak nie zgaśnie, to oznacza, że wystarczyło.
Spoglądam na wskazówkę paliwa i widzę, że już praktycznie pali się głęboka rezerwa. Nie wiem, czemu ojciec Pawła nie tankował przed wyjazdem. Rezerwa ci się pali!
Luz, to odwachy! Paliwa nie tankowałem po to, żeby go nie za bardzo obciążać.
To trzeba było nie brać tej 100-kilogramowej sztangi, wtedy nie byłby obciążony. Ale jeszcze mi za to podziękujecie. Kiedyś jeszcze mi podziękują za te usługi.
Zastanawiam się, co to za wiocha, w której jesteśmy, bo bardzo ładna jest. Co to za wioska? No szkurwa mać, kolejny raz mnie sfotografował fotoradar. Ile ja jadę? 47. I to już będzie kolejny mandat, to trzeci w ciągu 2 godzin. Co za popieprzona trasa do tego Mielna. Ja specjalnie skołowałem lewe tablice po to, żeby nie dostawać mandata. No ale czym się martwisz? Przecież i tak masz lewe tablice. A jakbym miał swoje? Nie wypłacilibyśmy się do końca życia. 10 godzin w samochodzie.
3 mandaty. I 2 postoje na naprawę Kietiego.
Kurde, gdyby tak było, to bym przyjeżdżał co roku tu na wakacje.
Gdyby idealnie się jeździło do Mielna, to bym tu co roku przyjeżdżał.
Patrzcie, ile półnagich duperek.
A to już to tyle, Januszu, że się nie wepchniemy na jakikolwiek odpoczynek. I to całe stado zagięte. Boże mój! Janusz, jak ty żeś się wystroił? Skarpety na plaży? To jest niedopuszczalne. Co to ma być? Boże, jak ty się kolegom pokażesz?
Oj, Grażyna, no! Muszę pokazać kolegom, że jestem na all inclusive, bo inaczej mi nie uwierzą. Ugh. Grażyna! Podaj mi piwa!
Jezu, człowieku, jaki ty blady jesteś! Opaliłbyś się, posmarowałbyś się jeszcze kremem z filtrem UV.
Nawet niezła ta rybitwa.
Smakuje tak samo jak Lech.
Co wy obydwoje pierdolicie? Lech tak smakuje, bo jest dość tani. A to gówno jest 70 groszy droższe. Dobry, poproszę 5 strzałów.
To będzie 30 zł.
To teraz wceluję w pana.
No, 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 no. Nie celujemy w ludzi.
Chyba się źle zrozumieliśmy. Ręce do góry, to jest napad! Oddaj moje 3 dychy. A teraz...
Ku...
Paweł, co my odpalamy?
Jak to co? Udało się! Chyba!
Ale dlaczego kazaliście nam kraść te foki? Zamiast kasy! Ten dziad miał przecież jakieś 6 PCZ-ta! Poza tym nas nie goni! Zaczął już do kogoś dzwonić! Podejrzane na psy!
Nie wiem! Coś mi odwaliło! Dlaczego musimy dalej uciekać?
Nie uciekamy! Biegniemy do monopolowego, by to uczcić! I ostatnie.
Ach, to było dobre, mocne piwo. Aż się upiłam, że już... Jezus Maria. Nawet już nie dojdę gdziekolwiek.
Dobra, idę lunąć. <gasps> O kurna. Pomóż nam! Boże.
Błagam, Damian, pomóż!
Proszę, proszę. Dwóch lamusów przyjechało do Mielna i zadarli z niewłaściwą osobą, czyli ze mną. Ukradłeś mi wszystkie foki i jeszcze ukradłeś całe moje pieniądze z kasetki. Teraz zrobimy wam lato średniowiecza. No co się dzieje? Szefie! Szefie! Nie wiem czemu, ale tam coś przebiega. Wygląda mi, że to jest dzik. Dobra, zaraz, zostaw tych lamusów, jedziemy uratować szefa! Dobra, koniec atrakcji, uciekamy z Mielna, wracamy do Gubina natychmiast! Koniec. Nigdy więcej nie przyjedziemy do Mielna.
Dobrze, że wracamy już z tego Mielna. Wszystko co dobre, szybko się kończy. Nawet jednego dnia bym nie wytrzymał.
Szkoda tylko tych fok. Ale dobrze, że zabraliśmy jedną na pamiątkę.